Rozdział pierwszy. Szef wezwał mnie późnym wieczorem. Włączyłem właśnie piecyk elektryczny, bo w pokoju było zimno i postawiłem herbatę na gazie, gdy zadzwonił telefon. Podniosłem słuchawkę i usłyszałem głos szefa. Kapitanie Rusak, głos był niepokojąco ciepły i serdeczny. Czy moglibyście wpaść do komendy? Czy mógłbym? Nie, to oczywiście nie rozkaz, to niemal prośba, przyjacielskie zaproszenie. Pracuję z pułkownikiem od 10 lat i wiem, że łagodność oraz serdeczność nie wróżą nic dobrego. Co tu gadać? Znamy się na wylot. On wie, że poznałem jego chwyty i zagranka, ale z nich nie zrezygnuję. Obaj poczulibyśmy się zresztą fatalnie, gdyby zrezygnował. Nie zapytałem więc nawet, co się stało, ale powiedziałem służbiście, tak jest, żeby sobie nie pomyślał, że mnie zdoła nabrać. Kazałem nastawić wodę, oświadczył. Możesz zgasić gaz pod herbatą. Przeszedł na ty, więc stało się naprawdę coś złego. Płaszcz zapinałem już na schodach. Służbowa Warszawa czekała oczywiście przed domem. Kierowca Edek Walczak, który zawsze wszystko wiedział, poinformował mnie natychmiast. Kapitana Miernickiego zabrało pogotowie. Co się stało? Zawał, mruknął Walczak. Najzwyczajniejszy pod słońcem. Od dawna mu mówiłem, że facet z 50 na karku. Walczak także dociągał do 50, ale nie lubił, gdy mu o tym przypominano. W 45. jeździł ze mną i z Miernickim sfatygowanym gazikiem z demobilu. Mieliśmy wówczas po 20 parę lat i pełne zaufanie do wydolności serca. Jaki stan? Zapytałem i poczułem niepokojące ukłucie. Wcisnąłem papierosa do popielniczki. Mruknął coś niewyraźnie i dodał gazu. Potem z piskiem opon hamował przed komendą. Trzeba mu było przyznać, nie stracił stylu. Już wiesz, powiedział szef. Walczak cię oczywiście poinformował. Przysunął mi filiżankę. Nie pij kawy, dodał. A w każdym razie nie pij wieczorem. I rzuć palenie. Muszę dbać o swoich oficerów. Jaki stan? Powtórzyłem pytanie. Lekarze mówią, że przywieziono go w samą porę i dodają, że przynajmniej przez 3 tygodnie nie wolno mu zawracać głowy. To potrwa ładnych parę miesięcy, rzuciłem. A pewno, potwierdził szef, ale ty będziesz miał znacznie wcześniej ochotę na zadawanie mu pytań. Dlaczego? Więc niech ci się zdaje, że jest na Księżycu, a nie w szpitalu. Wiedziałem już oczywiście, o co chodzi. Pułkownik przekaże mi sprawę, którą właśnie prowadził Miernicki. Coś niecoś o niej słyszałem. Z początku wydawała się prosta i zwyczajna, a potem wyszły na jaw jakieś komplikacje. Szef przymrużył oczy. Znowu usłyszałem w jego głosie te zbyt ciepłe i serdeczne tony. Chciałbym, kochany, żebyś zaczął od jutra, więc pomyślałem sobie, że zechcesz nocą przeczytać akta i notatki Miernickiego. Znam twoją ciekawość. Jesteś niezwykle troskliwy, oświadczyłem ironicznie. Właśnie zamierzałem się wyspać. Przepraszam, twarz szefa tchnęła łagodnością. Rzecz jest naprawdę pilna, dodał innym tonem. I w sam raz dla ciebie. Rzuciłem akta do teczki i chciałem już odejść, gdy przypomniałem sobie swoją ostatnią rozmowę z Piotrem. Nie była to właściwie rozmowa, bo Miernicki zadał pytanie i potem umilkł. Widziałem jego dłonie leżące na biurku. Pisze lewą, bo w prawej stracił 2 palce podczas wojny, ale tym razem trzymał niezdarnie ołówek właśnie w prawej i rysował na papierze linie, półkola, ludzkie twarze.
Co byś zrobił, zapytał, gdybyś prowadząc sprawę o morderstwo natknął się na taką okoliczność, że obsesyjnie, rozumiesz, obsesyjnie opanowałoby cię pragnienie rzucenia do kosza akt, notatek, protokołów przesłuchań. Poprosiłem oczywiście, żeby zechciał wyrażać się jaśniej, ale on machnął tylko ręką, jakby niezbyt licząc na moją inteligencję. Nie jestem młokosem. Wiem, że niektóre sprawy przeżywa się bardzo osobiście, a poszukiwanie ludzi, którym trzeba wymierzyć sprawiedliwość, bywa niekiedy czynnością równie konieczną, co gorzką. Nie przywiązywałem więc zbytniej uwagi do nastroju Piotra. Szef twierdził, że pracuje dobrze, ale wyrzucał mu chłód i oschłość. Istotnie, był twardy i uparty. Rzadko rezygnował z koncepcji ustalonych w pierwszej fazie śledztwa. Chcesz coś jeszcze powiedzieć? Zapytał szef. Tak, chciałem. Co Piotr mu mówił o sprawie? Czy nie uważa, że traktował ją szczególnie osobiście? Że zachowywał się nieco dziwnie? Czy nie wiąże zawału? Dlatego wezwałem cię już dzisiaj, powiedział szef. Dobrze, że sam to zrozumiałeś. Przeczytaj akta i postaw na nogi swoją ekipę. W domu wypiłem jeszcze filiżankę kawy i zabrałem się do lektury. Piotr prowadził notatki z właściwą sobie pedanterią. Zapisywał każdy drobiazg, każdą koncepcję przychodzącą mu do głowy w toku przesłuchań. W miarę czytania ogarniało mnie jednak coraz większe zdziwienie. Spodziewałem się jakichś rewelacji, jakichś związków tej sprawy z osobistym życiem Piotra. Tymczasem nie mogłem znaleźć nic, co by motywowało niepokój kapitana Miernickiego. Ot suche, zwykłe, właściwie dość bezosobowe notatki oficera śledczego. I wówczas, jeszcze tej nocy, przyszło mi po raz pierwszy na myśl, że Piotr nie napisał wszystkiego. Nie, nie podejrzewałem go o ukrywanie faktów istotnych dla śledztwa. Dziwiły mnie raczej pewne luki. Oficer tak doświadczony jak Miernicki nie zwrócił uwagi na ślady, które już na pierwszy rzut oka miały istotne, może nawet decydujące znaczenie. Choćby koperta z 15 tysiącami złotych. Nie uprzedzajmy jednak wydarzeń. Zamordowany nazywał się Michał Tworowski. Miał lat 48, wzrost 175, twarz owalną, nos nieco zadarty, szczękę górną zbyt wysuniętą do przodu. Znaków szczególnych żadnych. W ciągu 15 lat był kolejno urzędnikiem jednego z centralnych zarządów, agentem handlowym prywatnej firmy produkującej broszki, współwłaścicielem warsztatu samochodowego, a ostatnio bez zawodu utrzymywał się z prac dorywczych. Mieszkał wraz z żoną Ewą, kobietą o 23 lata od niego młodszą, w dwupokojowym, ładnie urządzonym mieszkaniu przy ulicy Nowosiedleckiej 3 na czwartym piętrze. Nowe budownictwo spółdzielcze, domy z kolorowymi balkonikami, pawilon handlowy, ogródek jordanowski dla dzieci. 14 października o godzinie 8 rano Walentyna Kowańska, która sprzątała u Tworowskich i gotowała im obiady, zastała w pustym mieszkaniu zwłoki swego chlebodawcy. Michała Tworowskiego zamordowano uderzeniem bagnetu w okolice serca.
Wyznać muszę, że nie pasjonują mnie techniczne okoliczności zbrodni. Przerzuciłem tylko protokoły sekcji, oględziny narzędzia mordu, szkice określające położenie ciała. Najczęściej bywa tak, że ten materiał rzeczowy zaczyna mnie interesować dopiero później, gdy przesłucham pierwszych świadków, porozmawiam z ludźmi i pomyślę o motywach zbrodni. Może to staroświeckie, ale gdy debiutowałem w milicji, nie było jeszcze zakładu kryminalistyki. Byli tylko ludzie, a poznanie ludzi wydaje mi się do dziś znacznie trudniejsze i ważniejsze niż stereoskopowa analiza ostrza, które ktoś mocnym uderzeniem wepchnął między żebra. Michał Tworowski gromadził białą broń. Na ścianach jego pokoju wisiały polskie karabele, szable z czasów Księstwa Warszawskiego, długie rosyjskie bagnety i bagnety do mauzerów. Dziwaczna kolekcja człowieka bez zawodu, agenta handlowego, trochę niebieskiego ptaka. Ktoś zerwał ze ściany bagnet i uderzył. Oczywiście nie zostawił odcisków palców. W mieszkaniu znaleziono tylko odciski gospodarza i jego żony. Zresztą żony ani pani Kowańska, ani ekipa śledcza nie zastały w domu. Od pewnego czasu nie mieszkała z mężem. Zanim jednak kapitan Piotr Miernicki, który przyjechał z ekipą śledczą o godzinie 8:15 rano, przystąpił do przesłuchań i do odszukania małżonki ofiary, natknął się w mieszkaniu na pierwszy ważny ślad, niezwykle pomocny zarówno dla określenia kierunku śledztwa, jak też ustalenia czasu popełnienia zbrodni. Otóż Tworowski leżał na podłodze niedaleko biurka, obok krzesła, z którego zapewne zdążył wstać na chwilę przed śmiercią. Na biurku stała maszyna do pisania z wkręconą kartką papieru. Wejście mordercy przerwało Tworowskiemu pracę. Pisał list. Zdążył napisać dwa pierwsze zdania. Należało przypuszczać, i tak założył Miernicki, że morderca nie zwrócił uwagi na kartkę wkręconą w maszynę. W związku z telewizyjnym komunikatem o napadzie na sklep jubilera, pisał Tworowski, chcę podać, że mężczyzna, który biegł ulicą Krętą w kierunku parku, tyle zdążył napisać. Napadu na jubilera dokonano o godzinie 19. Komunikat telewizyjny nadano o 19:50. Parę dodatkowych szczegółów. Ulica Nowosiedlecka jest przecznicą Krętej, przy której mieści się sklep jubilera. W mieszkaniu Tworowskich ekipa zastała włączony telewizor. Pobieżne oględziny dowiodły, że działał całą noc. Wstępne założenia śledztwa wydawały się więc dość oczywiste. 13 października około 7 wieczorem Tworowski przechodził obok sklepu jubilera i był jednym z tych, którzy widzieli mężczyznę biegnącego Krętą w kierunku parku. Wrócił do domu, otworzył telewizor i o 7:50 wysłuchał komunikatu. Zaczął pisać list. Morderca wszedł do mieszkania około 8 albo parę minut po 8, nie później jednak, bo z ekspertyzy lekarskiej wynikało, że śmierć nastąpiła między 19 a 20. Miernicki mógł już na początku śledztwa ustalić ściślej. Nie wcześniej niż o 19:55 po komunikacie, nie później niż o 20:10, jeśli założyć, a tak zapewne było, że Tworowski siadł do maszyny od razu po wysłuchaniu dziennika, nie wyłączając nawet telewizora. Morderstwo na Nowosiedleckiej wiązało się więc nierozerwalnie z napadem na jubilera.
Wniosek, że jeden z uczestników napadu nie tylko został rozpoznany przez Tworowskiego, ale sam go także poznał i później zabił, żeby usunąć świadka, nieodparcie się nasuwał. Rozumiałem tok myślenia Piotra i dlatego nie zdziwiło mnie zbytnio, że notatki Miernickiego rozpoczynają się od wieczora 13 października. Tak się złożyło, że Miernicki również przechodził krętą mniej więcej w czasie napadu na sklep jubilera. Mieszkał w tej samej dzielnicy w niewielkiej kawalerce, niezbyt zresztą wygodnej, bo nie był żonaty i nie dbał o siebie. Poza pracą miał tylko jedną pasję – szachy. Otóż jak zwykle, gdy nic wieczorem nie zatrzymywało go w komendzie, poszedł na spacer krętą w kierunku parku, bo zawsze tak chodził. Po drodze spotkał swego przyjaciela i partnera szachowego, Stefana Lachowskiego. Nic niezwykłego, bo spotykali się 3 razy na tydzień właśnie na tej trasie. Lachowski jest starszy od Miernickiego. Wysoki, suchy jegomość, jeszcze przystojny, siwizna na skroniach, twarz pociągła. Gdy zdejmuje szkła, widać głęboko osadzone niebieskie oczy. Jeden z tych, którym się nie powiodło. Próbował kiedyś malować, chodził nawet do akademii, ale stwierdzono ponad wszelką wątpliwość, że brak mu talentu. Ja miałem co prawda wątpliwości, bo widziałem jego obrazy, przeważnie widoczki wiejskie, ładne, choć teraz niemodne. Lachowski, podobnie jak Miernicki, jest kawalerem. Skończył kursy księgowych i tkwił przy maszynie do liczenia w centrali rybnej. Nie słyszałem nigdy, żeby się skarżył. Poza szachami lubi jeszcze kino. Sprawiedliwie dzieli czas. 2 razy w tygodniu film, 3 razy szachy. Gdy przechodzili krętą, zobaczyli tłum pod sklepem jubilera. Piotr, który oczywiście czuje się zawsze na służbie, natychmiast podszedł do milicjanta. Okazało się, że nic dla Wydziału Zabójstw. W momencie, gdy jubiler zamykał sklep i otwierał tylne drzwi wiodące na podwórze, zaatakowało go 2 zamaskowanych bandytów. Uderzony w głowę, stracił przytomność. Bandyci zrabowali niewiele. Spłoszyła ich kasjerka wracająca z banku po odniesieniu utargu. Otworzyła tylne drzwi, zobaczyła leżącego na ziemi szefa i ze strasznym krzykiem wypadła na podwórze. Bandyci rzucili się do ucieczki. Jeden pobiegł właśnie krętą w kierunku parku, drugi przeskoczył przez płot i zniknął w zakamarkach nowego osiedla. Rozpoczęliśmy pościg, zameldował Piotrowi dowódca radiowozu. Nie była to oczywiście sprawa dla Miernickiego. Nie mógł jeszcze wiedzieć, że będzie musiał się nią zająć. Jak zwykle zaprosił Lachowskiego do swojej kawalerki. Pani Zofia, gospodyni Piotra, dała im kolację. Wysłuchali dziennika telewizyjnego i rozstawili szachy. Sądziłem dotąd, że podczas tych ciągnących się godzinami partyjek nie mają sobie nic do powiedzenia. Piotr napisał jednak, że rozmawiali i napisał to tak, jakby przywiązywał jakąś wagę do tematu rozmowy. O kobietach. Dwóch starych kawalerów pociągających ostrożnie jarzębiak, bo oni pili tylko jarzębiak, i posuwających figury z rozwagą oraz bez pośpiechu, mówi o kobietach. Lachowski zdjął okulary i opowiada, a Piotr wysłuchuje zwierzeń, bo bardzo lubi słuchać i zadaje pytania tak dokładne, jak podczas śledztwa.
Jeśli człowiek ma przed sobą co najwyżej 15 lat życia, coś takiego powiedział właśnie Lachowski, miłość staje się sprawą niesłychanie poważną. Może być ostatnią szansą. Oczywiście nieostrożność, oczywiście brak rozwagi, ale życie nabiera sensu. Piotr chyba też jest zdania, że nie należy rezygnować, nawet jeśli się nie ma pewności. A kiedy w końcu ma się pewność, jeśli chodzi o kobiety? Mówisz niejasno, miał oświadczyć Piotr. Lachowski wyznał, że ta kobieta jest od niego młodsza o wiele lat i dlatego gnębi go nieustannie lęk, że ona nie traktuje go zbyt serio. Nie pokazał fotografii. Piotr napisał właściwym sobie stylem. Nie przedstawił fotografii. Lachowski przegrał wszystkie partie, choć Miernicki gra nieco gorzej od niego. Skończyli punktualnie o godzinie 11:30. Pamiętam ten wieczór. Wracałem również do domu około 20 i myślałem, że dobrze by było, gdyby czekała na mnie kolacja i szklanka gorącej herbaty.